Łukasz Ostrowski, Sento Auta, dzień dobry. Dziś pokażę Wam Seata Mii z litrowym benzynowym silnikiem, zresztą tam tylko takie były, z 2013 roku. Fajny, biały bąk do miasta w pięciu drzwiach. Co jest ważne. Seat Mii, Volkswagen Up, Skoda Citigo. To jest tak naprawdę ten sam samochód. On się tam tylko różni znaczkami, pierdołami technicznie. Co do śrubki, co do podkładki, to jest to samo auto. No, a ten jest taki. Mały, biały do miasta. Odważny. Zaraz go będziemy mieli całego. O. Ptaszki ćwierkają. Jest dobrze. Okej. Jest cały. Jest cały. Słuchajcie, nie jest to duży samochód, ale biorąc pod uwagę jego gabaryty, dobra ruletka jest. Ten bagażnik dobre wrażenie sprawia. Naprawdę. Brzdęk. Drugi rząd siedzeń. Samochód jest czteroosobowy, ale ma mocowanie Isofix. No jest czteroosobowy. On ma swoją funkcję, ma dzielnie sobie radzić w miejskiej dżungli. Idziemy, siadamy. O! 178 tysięcy kilometrów. No. Palimy go. Brum. Światła włączymy. O, się ładnie nam podświetliło. Świeci nam się kontrolka niezapiętych pasów. I że ręczny zaciągnięty. No, zgadza się. Słuchajcie, samochód ma radio, ma klimatyzację, skrzynię pięciobiegową. Tutaj 12 V, jak macie adapter, sobie możecie ładować telefon. Te wszystkie wtyczki. Mały bąk do miasta. Mały, fajny bąk do miasta. 13 rok. Eksploatacyjnie, bezczelnie tani samochód, co też jest istotne. No. Zajrzymy pod blachę. A co? Pokażę Wam, że jest tam MPI. Jak się teraz to otwiera? O, tak się otwiera. Zobaczcie. Jest motorek MPI. Jest motorek MPI. No. I już. Z takim małym bąkiem szybko załatwione. Hej.